Małgorzata Kożuchowska realizuje się zawodowo. Regularnie pojawia się na planach zdjęciowych. Bierze udział w kampaniach reklamowych, gości na branżowych imprezach. W związku z obostrzeniami związanymi z epidemią koronawirusa w Polsce na kilka tygodni mogła nieco zwolnić. Kwarantanna z pewnością pozwoliła aktorce nadrobić stracony czas z mężem, Bartłomiejem Wróblewskim i synem Jasiem. Gdy złagodzono restrykcje, rodzinnie wybrali się nad polskie morze, gdzie spędzili mnóstwo przyjemnych chwil. Kożuchowska nie ukrywa, że z mężem bardzo długo starali się o dziecko. Gdy miała 43 lata, wreszcie się im to udało. Aktorka w rozmowie z portalem Baby Boom zdradziła nieznane dotąd szczegóły z okresu oczekiwania na dziecko. Powiedziała, że była bardzo mała szansa, by udało jej się zajść w ciążę. Pierwszy pozytywny wynik testu wysłałam mojej pani doktor, a ona poprosiła, żebym to badanie powtórzyła za 48 godzin, bo dopiero wtedy będzie można mieć pewność. Później powiedziała mi, że z medycznego punktu widzenia na zajście w ciążę miałam 2% szans. Dopiero gdy Kożuchowska była pewna, powiedziała o ciąży mężowi. Aktorka przez 9 miesięcy musiała bardzo na siebie uważać. Przez pierwsze miesiące nie mogła wychodzić z łóżka. Moja ciąża była trudna. Trzeba było na nią chuchać i dmuchać. Od mojej pani doktor usłyszałam: za nami dopiero pierwszy etap, bo przecież nie chodzi o to, żeby pani urodziła dziecko, ale o to, żeby pani urodziła dziecko zdrowe. Dlatego też przez pierwsze 3 miesiące musiałam leżeć. Chociaż Małgorzata jest dumna z tego, że dzięki determinacji jej i męża są rodzicami, żałuje jednej rzeczy. Jestem dumna z tego, że mi się udało. Że byłam tak zdeterminowana. Żałuję tylko, że nie mamy drugiego dziecka. Całą rozmowę z aktorką można przeczytać na blogu Baby Boom.